Ola, zaśpiewasz z Patrycją. Zaśpiewacie Son of the Preacher Man, Dusty Springfield.
Jest to przedziwna sytuacja, ponieważ studiujemy razem na jednym roku.
I w sumie się na uczelni przyjaźniłyśmy do tej pory.
Ola i Patrycja uczą się razem śpiewu w szkole, ale czy szkolna przyjaźń przetrwa lekcję z Anią Dąbrowską?
Tego się nie da słuchać. Nie da się. Ilość, że tak powiem, obiegników oraz improwizacji absolutnie nie wpłynie w żaden sposób na moją decyzję. Na początek chciałabym usłyszeć tą piosenkę.
Ania nie była do końca zadowolona z próby, co ma na swoje usprawiedliwienie Ola.
W moim przypadku jest tak, że ludzie neutralnie nie podejdą do tego, co robię, że albo będzie na bardzo minus, albo będzie na plus. Patrycja może podpasować większej ilości osób, boję się tego.
Czasami Ola mi wchodzi na moje partie, no ale no to jest bitwa, może tak powinno być. Ustaliłyśmy, że tak nie będzie, no ale w życiu wychodzi też inaczej.
Przed Patrycją bardzo trudna rozmowa z Dream Teamem. Czas na chwilę prawdy.
Co myślisz o tej piosence, którą śpiewasz yy, i o tym swoim duecie?
E, co myślę? Wiem o tym, że, że nie jest to stylistyka, którą będę wykonywała na scenie.
Ta piosenka?
Nie czujesz tej piosenki, jednym słowem, tak?
Nie, nie lubię takiej, nie, ja nie lubię soulu, może tak.
Mhm.
Nie lubię soulu.
Przede wszystkim yy, szukam wrażliwości. I dla mnie niezależnie, co ty byś śpiewała, to nie jest dla mnie w ogóle istotne. Yy, ja chcę zobaczyć, że, czy, czy, ty jest, czy ty to robisz uczciwie sama ze sobą i, i ze mną.
Skoro chcecie, żebym zaśpiewała piosenkę, ja bardzo chętnie bym sobie polatała jednak.
To już sobie latasz od iluś lat.
Nie ryzykuję.
Trafiasz do tego programu, jesteś tu po coś i na latanie masz, będziesz miał jeszcze czas. Żeby być w kolejnym odcinku, musisz pokonać ten, teraz. Jak będziesz zbyt bardzo sobą, to możesz nie mieć tej szansy pokazania się później.
Dziewczyny wciąż nie wiedzą, czy sprostają oczekiwaniom, kogo Ania zabierze ze sobą do kolejnego etapu.
Olę stać na wszystko i może to wykręcić do góry nogami, a z kolei Patrycja może stanąć na wysokości zadania i zaśpiewać to naprawdę dobrze. Czekam na niespodziankę.
Ania chce niespodzianki, co na to Patrycja?
Jest to bitwa, więc musimy schować swoje sentymenty i swoją, e, swoją znajomość ze studiów e, do kieszeni i teraz walczymy.
Ciężko mi jest się przestawić z muzyki na, na walkę.
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.